Wciąż wspominam ten dzień, gdy to się wszystko zaczęło. Magowie Rhobara po wpadce z barierą odebrali nam wszystko. Moc magiczną, zwoje, runy. Lecz po wielu dniach odkryliśmy, że możemy swoją moc odzyskać przy pomocy alchemii. Równa wymiana, coś za coś. Udało nam się. Alchemia stała się nami, jednak za naszą moc musieliśmy sowicie płacić. Potrzebna nam była krew. Zaczęliśmy tworzyć kamienie, krwiste kamienie, kamienie filozoficzne. Pozwalały nam używać mocy lepiej niż kiedykolwiek. Ceną takiego kamienia jednak było życie wielu ludzi. Najpierw znikali kopacze, później farmerzy, później skazańcy, aż w końcu paladyni zrozumieli, co się dzieje. To było istne piekło. Zostaliśmy wyklęci. Większość stała się czujkami, wyciszonymi magami. Część została spalona na stosie, ale kilku ocalało. Ostatni posiadacze kamieni filozoficznych.